Witam wszystkich w spotkaniu między Gambit Gaming a Unicorns of Love w szóstym tygodniu drugiego dnia tam rosyjskiej ligi. Będzie to spotkanie komentować dla Was Tomasz Solo Samo 1. Jest to spotkanie na patchu 10.15. To patch, na którym weszły te buffy na Caitlyn, chociaż tutaj Caitlynki nie zobaczymy. Zobaczymy tutaj Cheesy Botlane w postaci Lux Sona ze strony Unicorns of Love, a teraz Nomas bardzo agresywnie wchodzi, ale Diamond Prox może go wyłapać. Nomas nie ma swojego shifta, więc Diamond Prox na pewno go w tym momencie wyłapie. Nomas musi zagrać flasha, Diamond Prox jednak nie pogoni za nim, ale jednocześnie jest to na pewno duża przewaga ze strony Gambit Gaming. Zobaczymy, jak spróbują go wykorzystać teraz. Shigari oraz Leke próbuje wejść na tą Lux. Tak, nic z tego nie wyjdzie. Obie kompozycje to bardzo ciekawe, bym powiedział. To jest Spike na drugim levelu, wejście w Sonę. Sona może być w tym momencie wyłapana. Zagrany już jest heal w tym momencie. A Hakik jest w pobliżu, ale Lux i Sona nadal na pierwszych levelach. Gambit, znaczy tfu, Lux, Son, ach. Zagrywa już pierwszego flasha. Leona wyłapana i zabita, ale w międzyczasie Gambit Gaming nie próżnuje i odpowiada na topie. Tutaj boss może zostać wyłapany. Świetne zagranie, świetne podbicie, jednak wieża nie bije tej małpy, chociaż teraz, oj, blisko było, ale jednak świetne zagranie z bossa, świetny flash i świetne podbicie, dzięki czemu to nie wyszedł ten gank, więc na razie na stronę Unicorns of Love, ale teraz Diamond Prox cały czas jest na topside, a Nomas, mając informację, że zrobiony został ten, nie zrobiony został ten krab, pamiętamy, Nomas nie ma swojego flasha, ma prawda shifta, teraz zagrany, ale chyba wyłapany w tym momencie i znaczy nie pierwsze zabójstwo, ale upada na stronę Diamond Proxa. No, jak już mówiłem, miałem informację, że Diamond Prox jest gdzieś na tym topside, w momencie, kiedy nie był zrobiony ten krab, więc w tamtym momencie już powinien się wycofywać i no niestety został wyłapany. Też to zejście takie trochę nieusprawnione planty, nie ma swojego flasha, ale nie potrzebuje go, bo Diamond Prox jest w pobliżu. Zobaczymy to jeszcze raz. Proste wejście. Nomas zagrał przy okazji swojego cleansa. Myślę, że nie powinien to palić, bo tak by umarł.
Obie kompozycje chcą teamfightować. Z jednej strony mamy Lux, Sonę, którzy są szczególnie ważni ze strony szczególnie osiągną swoje spajki na tych teamfightach, a na linii dużo nie mogą osiągnąć. Była to w pewnym momencie taka cheese'owa gierka ze strony, kiedy to obaj biorą Shards of Ice i idą pod ten żeby to jak najszybciej obijać, prokować tą pasywkę tego przedmiotu i jak najwięcej złota zdobyć, dzięki któremu no, wyjdą do przodu. Między innymi jeszcze jest to, że ta linia jest trochę niefarmiąca, więc nie ma tutaj de facto ADC-ka, znaczy po stronie botlane'u, bo ADC-ka w postaci Ezreala mamy na midzie od strony tego Nomaza. Zobaczymy. Lux i Sona tak w ogóle double Guardian. To jest jeszcze ten Guardian. Nie, to już Guardian z tymi zmianami. Nie jest ten jeszcze stary, który dawał ci aż takiego speeda. Ale nadal, jak już mówiłem, wracając do mojej oryginalnej myśli, obie kompozycje chcą prowadzić walki 5 na 5. Teraz Diamond Prox może być teraz wyłapani. Obaj mają flasha. TF również. TF został przerwany mu ultimate od Trundla. Widzieliśmy. I Lux zagrała swojego flasha. Teraz Achacik może próbować tutaj. No nic jednak nie zrobił. Tutaj Planty się teleportował, ale został mu przerwany przez Pillar od Trundla, więc świetne zagranie z jego strony. Teraz fajny binding, ale raczej z nic tego nie wyjdzie. I teraz Gambit próbuje zejść na tą rzekę, przegonić ten Achacika i zabezpieczyć priorytet na tego pierwszego smoka. No zobaczymy. Na razie są 3 versus 5 w tej chwili, chociaż już w tym momencie nie, bo ten została na tym bocie, więc krab przejęty ostatecznie. I teraz Planty, boss zeszedł tego, Planty ominął już dwa umiejętności, ale niestety nie ma flasha, więc w tym momencie umrze od TF-a i teraz teleportacja od Dreampulki, ale ta teleportacja jest zdecydowanie za późna i teraz gigantyczna walka na pierwszych levelach. Tutaj umrze teraz gigantyczny ultimate od Wukonga, który zrobił duże obrażenia, ale Wukong pada i Leona pada, Sett pada i ostatecznie, ja mówiłem, Unicorns of Love chce teamfightować, mając <clears throat> mając ten duo botlane Lux, Sona, mając tego Orna. Zobaczymy to jeszcze raz walkę tutaj. Planty został trochę wyłapany, nie miał flasha, nie miał żadnego summoner spella, więc nie mógł zrobić. Wukong zdecydowanie za późno się teleportował i realnie nie mają tak gigantycznych obrażeń. Zresztą kompozycja Gambit Gaming nie jest aż tak dobra w teamfight, tak jak kompozycja Unicorns of Love, więc zdecydowanie nie powinni podejmować tej walki. Kompozycja Gambit chce szukać pojedynczych wyłapań na solo liniach, mając tego TF-a, mając tą Sennę, więc podejmowanie tej walki w tak wczesnym minutach gry jest zdecydowanie słabą opcją z ich strony. Unicorns of Love w tym momencie ma pierwszego ognistego smoka, mają wynik 1-5 i mają 1500 złota, no prawie 2000 złota przewagi. No jest dosyć niebezpieczne. Jeszcze patrzmy, gdzie to złoto trafiło. 2-1-2 dla strony Ezreala. Ten Ezreal jeszcze się nie cofał, więc no na pewno zakupi sobie tutaj co najmniej łezkę, może starczy mu na całą Manamunę. Chyba wątpię, ale nadal to będzie ogromne. Szczególnie, że pamiętajmy, że ten Ezreal kupił Culla, więc on i tak kupił Culla na pierwszy przedmiot, więc on i tak był przyspieszony. Nie, nie, przepraszam, co ja pierdolę. Cull był kupiony, bo miał szybkie zejście. No i właśnie ta Manamuna się pojawiła. Unicorns of Love jest bardzo teraz do przodu, ale Gambit Gaming nie może osiąść na laurach, tylko muszą próbować znaleźć te wyłapania tutaj ewentualne na stronę Unicorns of Love w tym mid game, żeby ta Senna była ta Senna doszła się do late game'u, ale teraz Nomas, walka Diamond Prox wyłapany w tym momencie, nie ma swojego ten Senna, zdecydowanie za późny ultimate i kolejne agresywne zagranie ze strony Unicorns of Love <laughs> i poskutkuje to Heraldem, którym teraz Unicorns of Love bierze. Tutaj był naświetlany Nomads. No, jak na razie świetnie ten gracz zachowuje się w tej grze. Mam tu jakieś małe lagi, ale nie jest moja wina. No zobaczymy.
500 zł przewagi na stronę Nomaza. Teraz Unicorns of Love cały czas nie spowalnia. Akcja 3, 5, 3 na 2. Leona nie ma swojego ultimate'u, więc ta Senna na pewno w tym momencie jest wyłapana. Leona przeżyła, ale nadal po raz kolejna walka wygrana ze strony Unicorns of Love. Nomas jeszcze zgarnął tego jednego plate'a. Co prawda Wukong puszuje tam na bocie, ale Ornowi to jakoś specjalnie nie przeszkadza. Jeszcze za chwilę najprawdopodobniej zostanie zagrany ten Herald, chociaż nie do końca, nie starczy im jednak czasu. Herald zostanie zagrany gdzie indziej. No ale tak naprawdę wszyscy są do przodu względem każdy gracz Gambit jest do przodu względem, znaczy każdy gracz Unicorns of Love jest do przodu względem Unicorns of Love. Kurwa! Każdy gracz Unicorns of Love jest do przodu względem Gambit. I cały czas nie spowolniają. 2000 złota, 2000 złota przewagi. Widzimy 1000 złota przewagi dla strony tego Ezreala i 500 sztuk złota na stronę Trundla. I teraz Planty nie ma, ma swojego flasha jeszcze, więc raczej w tym momencie przeżyje. Właśnie i teraz wejście ponowne, wejście w Nomaza, który oda swój shutdown dla kurwa TF-a i teraz Trundle znowu mógł być w tym wyłapany, tutaj Trundle jeszcze złapał tą Sonę, która też zostanie zabita. No i właśnie o takie wyłapania chciałem, może nie dokładnie o takie, bo tutaj Gambit świetnie spaniszowało przeciwników, którzy zdecydowanie za daleko zaszli, chcieli zabić tego Plantego, ale Planty, ten TF cały czas miał swojego flasha, więc realnie nie był zagrożony i tam Diamond Prox, świetny flash, świetny showstopper z jego strony, <clears throat> który przemieścił Ezreala w głąb drużyny Gambit. Sprawił to, że nie mógł realnie uciec i ten shutdown krytycznie trafił na stronę Plantego tego TF-a, więc wyrównał straty z, może nie do końca, ale na pewno zniwelował te straty, które miał na midzie, ale jednak pierwszy Herald zagrany na midzie i pierwsza wieża na stronie Unicorns of Love, więc nadal jeszcze nie jest idealnie, a ten Herald chyba jeszcze drugi raz uderzył w wieżę, więc nie jest de facto, nie jest idealnie z ich strony.
Gambit Gaming. W sumie nie Gambit Gaming, tylko zwykły Gambit. Teraz akcja 3 versus 1. Lux już zagrała swojego flasha, więc Leona ostatecznie po prostu dobrze zagrała i wymusiła tego flasha. Teraz Gadget został wyłapany, nie ma swojego flasha w tym momencie, ale jest zagrany crescendum. Leona ostatecznie umrze, ale teraz boss od boku może wejść bardzo ostro ze strony. Teraz Nomas również się tutaj pojawił i świetny kolaps z ich strony. Nomas zgarnie dwa zabójstwa za to jedno. No i ten Ezreal 5-2-2 zdecydowanie wygląda, no zdecydowanie wygląda, no zdecydowanie świetnie wygląda i świetnie gra, chociaż musimy również pochwalić tego Trundla 5-2-0-6, też świetnie wygląda, to Lux 1-0-7 też świetnie wygląda, Manamuna nastakowana trochę więcej niż w połowie, kiedy to Sona ma 1/3 w 15 minucie, więc no jest super, jest fajnie, na pewno. Jeszcze raz został zakupiony Triforce przez tego Ezreala, więc jeżeli przeciwnicy narzekali, że Ezreal zadaje duże obrażenia, no to ups, teraz będzie zadawał jeszcze większe. No ale w każdym bądź razie 4-9, 2000 zł przewagi. No nie ma, to jest... Ta przewaga w złocie nie jest jakaś gigantyczna, ale z powodu, że jest ona ulokowana w większości właśnie w tym Ezrealu, prawie że realnie Unicorns of Love jest na bardzo silnej pozycji. Właśnie w tej 15 minucie, kiedy ten Ezreal realnie za 2 minuty będzie miał już tą Manamune i do tego trzeciego smoka Gambit nie będzie miał specjalnie jak walczyć, ponieważ to póki Senna nie będzie miała tych dwóch przedmiotów, on nie chce specjalnie walczyć. Też zastanawiam się, kto ma zadawać jakieś te stałe obrażenia W teamfightach po stronie Gambit, bo ta Senna realnie nie będzie zdawać obrażeń, tych trwałych obrażeń przed tak 25 minutą. A ani specjalnie ten Wukong, ani specjalnie ten teraz te wyłapany, zagrany był flash, ma jeszcze flasha? Nie, nie ma, więc TF, oj, blisko. Teraz Nomas próbuje iść cały czas do przodu, nie ma swojego ultimate, więc go nie dobije. Unicorns of Love jednak przejmuje Heralda drugiego. Gambit Gaming nic nie mogą specjalnie mocno na niego odpowiedzieć, więc po prostu chyba opuszczą, chociaż tutaj trzech graczy Gambit Gaming próbuje być wokół. Nie wiem, czy to jest bardzo dobrze, szczególnie że Nomas praktycznie solowo odciągnął to, ale TF pojawił się w międzyczasie, jest fokusowany Sanitas i Lux jest wyłapana, ale świetny Call of the Forge God podbił aż trzy osoby i teraz Wukong wchodzi, ale jest trochę spóźniony, nie zrobił realnie większego i teraz ten Ezreal może zrobić gigantyczne obrażenia w tym momencie. Popatrzmy na tego Ezreala. Patrzmy cały czas Ezreal. Ezreal wchodzi do przodu, atakuje Seta. Jeszcze jeden Mystic Shot i trafia. I teraz próbują przejść na TF-a. TF również został zabity i double kill dla strony Ezreala. No jak już mówiłem, <laughs> ten Ezreal realnie nie da się na niego grać. 10 tysięcy złota na jego koncie. Druga wieża na midzie została zniszczona w 18 minucie. No. Stomp, stomp, stomp. Unicorns of Love narzuciło ogromną, ogromną szybkość. I po prostu Gambit po prostu nie nadąża. Świetny Call of the Forge Gods ze strony bossa. Podbił aż trzy osoby i tutaj w tamtym momencie, no właśnie, Gambit nie ma tych obrażeń rozłożonych w czasie, nie mogą oprócz bursta ze strony TF-a, ze strony Wukonga, to ta Senna, ona nie zadaje jeszcze aż takich obrażeń, które będziemy chcieli. Już zagrany Last Whisper w ogóle na drugi przedmiot ze strony Seny, no nie dziwmy się, no. To jest przeciwko Sonie, chociaż zdziwiłem się, szczerze, nie wiem, czy to jest dobry taki super przedmiot jako na drugi. No może kiedy jesteś aż tak behind, gdzie realnie ten Ten Ornn, ile on ma przedmiotów, niech zniknie ta przewaga w złocie. Zobaczymy. On nie ma nawet drugiego przedmiotu, już jest składany Last Whisper. Nie wiem, czy to jest aż taki super, czy nierealnie lepiej byłoby nawet Duskblade'a to jest zdobyć, ale trudno powiedzieć, co złożyć na Senie, kiedy jest się do tyłu i chcesz się mieć obrażenia na teraz, no de facto, nie? No bo Senna, oprócz tego, że stakuje, bierze te stakujące przedmioty typu Manamuna, to jeszcze musi mieć czas, żeby uzbierać te dusze, więc ona się dobrze stakaluje w lejcie, ale ona jest bardzo słaba w early to mid game. I no tutaj właśnie w tym momencie, kiedy Unicorns of Love jest tak do przodu, ta Senna nie oferuje bardzo mało. Gambit Gaming, jak widzimy, praktycznie zerowa wizja w swojej dżungli. <clears throat> TF może tu być za chwilę wyłapany pod tą wieżą. Właśnie w tym momencie ma jednak swojego flasha, ma swój ten też swój ultimate, nie zagrał go, zagrał go jednak Zonie, ale to nic ostatecznie nie da. Kolejna wieża jest atakowana ze strony Unicorns of Love. Ten Wukong też nie jest jakimś najlepszym split pusherem, ponieważ nie jest w stanie zabić tego Orna, nie jest w stanie po prostu go wykurzyć spod wieży i też nie. I mimo że ma przewagę na tym topie, to realnie nie przekłada się to na nic. Teraz 4 versus 3 Unicorns of Love po prostu bierze tą wieżę i bierze ten inhibitor, a Gambit Gaming nie ma specjalnie jak odpowiedzieć, też teraz Sett podchodzi od pleców, jest na plecach, ale czy będzie chciał realnie walczyć? Nie. <coughs> Unicorns of Love bierze, co chce, a Gambit Gaming nie jest w stanie odpowiedzieć na to w jakikolwiek sposób. 12 tysięcy złota na stronę Ezreala w 12 minucie. Znaczy 22 minucie, przepraszam. Trzeci przedmiot na stronę Ezreala, Death Dance, no. Po prostu go next, no. Nie ukrywałem się, że już w tym momencie nie da się grać.
Mimo że ten TF ma ok przedmioty. Nie, że może wejść, ma wystakowany Rod of the Ages, ma tą zonę, więc może zaengage'ować. Gambit Gaming ma engage, ale nie ma obrażeń i teraz Diamond Prox coś tutaj będzie próbował szukać, ale no specjalnie nie ma czego niestety. Unicorns of Love po prostu bierze kolejny inhibitor. Diamond Prox również jest zauważony, więc oni się po prostu wycofają. Też teraz tutaj Nomans, świetnie jego wyłapanie, to może być kolaps na jego stronę, ale znowu jest po prostu za silny w tym momencie, ma za dużo heala, za dużo wszystkiego i Gambit Gaming po prostu weszło i czysty ace, jedynie który się ostał, to jest ten TF, ale on realnie też nic nie zrobi i Unicorns of Love w tym momencie idzie po zwycięstwo. <coughs> Jeszcze TF sobie nabije statystyki, że zrobi więcej minionów. Świetna gra od strony Unicorns of Love. Bardzo szybka. <clears throat> Jeszcze będą się bawić, ale wynik już jest przesądzony.